Witam. W dzisiejszym materiale zaprezentuję, jak podłączyć kasę Posnet Mobile Online do sieci WiFi. Żeby podłączyć kasę, musimy wybrać na menu sprzedażowym opcję drugą Kierownik. Następnie wybieramy trzecią opcję za pomocą strzałek Konfiguracja. Przechodzimy do pozycji trzeciej Konfiguracja sprzętu. Przechodzimy teraz do pozycji siódmej Interfejsy połączeń. Naciskamy przycisk razem. Wybieramy teraz opcję WiFi i za pomocą strzałek wybieramy pozycję czwartą Wyszukiwanie sieci. Naciskamy przycisk razem, żeby kasa wyszukała sieci w zasięgu. Za pomocą strzałek odszukujemy nazwę naszej sieci. Naciskamy przycisk razem. Trzeba będzie teraz podać hasło do naszej sieci. Przypomnę, że duże, małe litery i znaki specjalne mają tutaj bardzo duże znaczenie. W przypadku kasy Posnet Mobile Online domyślnie, kiedy wpisujemy hasło, będą nam wyskakiwały duże litery. Jeżeli będziemy chcieli zmienić na małe, wybieramy przycisk Plus. Jeżeli będziemy chcieli wprowadzić znaki specjalne, naciskamy przycisk EXT, przecinek na dole po lewej. Jeżeli chcemy się wycofać, naciskamy ponownie przycisk przecinek. Teraz wpisujemy hasło naszej sieci. Zatwierdzamy przyciskiem razem. Czekamy, aż kasa połączy się z siecią. Jeżeli prawidłowo wpisaliśmy hasło, kasa będzie chciała, żeby łączyć się z siecią automatycznie. Zatwierdzamy przyciskiem razem. I to wszystko. Kasa została prawidłowo podłączona do internetu. Możemy przystąpić do sprzedaży. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.